Cześć, witajcie, ja jestem Doknes, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj zagrałem sobie w Minecraft Pocket Edition, a jakże. Tym razem jednak, słuchajcie, nie zrobię wielkiego błędu, który popełniłem ostatnim razem. Czyli nie pomylę serwerów, kurka jasna. Ostatnio wprowadziłem was w błąd i powiedziałem wam, że gram na Mineplexie, gdzie w rzeczywistości graliśmy na Lifeboacie. Był to serwer Survivor Games, a tym razem faktycznie spróbujemy normalnych minigame'ów na telefonie. Więc tak, na początku, co trzeba zrobić? No po pierwsze trzeba wybrać skina, dlatego też e, klikam sobie tutaj. Ostatnio miałem tego skina, jeżeli dobrze pamiętacie. Tym razem jednak chciałbym sobie go zmienić na jakiegoś takiego em, bardziej różnorodnego oraz mniej jednolitego. On wygląda bardzo fajnie, nie powiem. Albo ten... <gasps> Tu jest ten! Golem! To jest fajne. Ile tutaj w ogóle jest tych skinów za darmo? Co się dzieje? W sensie... Czy, czy to dobrze, że ja mam te wszystkie skiny za darmo? Dobra, nieważne, więc tak. Yy, czemu ja tutaj nie mogę... Recent. Campfire Tales. Tak, to jest moje to... O, tego chcę. Klikamy Confirm. Słuchajcie, klikamy Play i jakie jest I P tego serwera? I P to p e kropka mineplex kropka com. Jeżeli nie wiecie, jak się dodaje serwer, klikacie tutaj Create New. Nie, to, to, to nie tu, sorry. <laughs> Klikacie Friends oraz Add Friends. Klikacie Friends oraz klikacie ten taki mały przycisk. Tutaj natomiast y, wpisujecie sobie co chcecie, czyli na przykład Mineplexik, ok, e, p e kropka mineplex kropka com. Portu nie zmieniacie, bo port powinien być domyślny. Natomiast klikacie Play. Ok, ale ten serwer już mam dodany, więc ja go już nie mogę dodać, więc jest on właśnie tutaj. Więc zaczynajmy naszą przygodę. Ok, słuchajcie, jesteśmy na ca- tym całym Mineplexie. Jeszcze się nie zarejestrowałem, aczkolwiek, co tutaj jest? Karl S R, Mem S R Karl, Karl the Creeper, Karl J R i Carly. Okej, wszystko jasne. Co tutaj jeszcze mamy? No spawn trochę odbiega od tego, co na co dzień widzimy na Mineplexie, jednak podejrzewam, że jest to spowodowane chociażby lenistwem. O, i tutaj są tryby gry, czyli jest jakiś Micro Battles, których w ogóle nie znam, jest Skywars Solo, Turf Wars, okej, to wiem co jest, Bomb Lob-, Lobbers, to nie, nie wiem w sumie co to jest, e, Dragon Escape, wow, Dragon Escape na telefonie! Czy wy sobie to wyobrażacie, jak to będzie wyglądać? Dobra, zaraz spróbujemy. Mob Arena, Survivor Games, Skywars, Master Builders. Master Builders też pewnie będzie fajne. Jednak słuchajcie, najbardziej co chcę zobaczyć, to jak działa Dragon Escape. Dlatego klikam na to, okej, udało mi się dołączyć, mam nadzieję, że wszystko jest git. Okej, jestem gdzieś. Aha, lobby jest identyczne jak na normalnym tym. Okej, więc tak, Jumper. No to ja mam kita Jumpera wybranego, no ale wszystkie inne są płatne, więc no niestety. W ogóle słuchajcie, mam podgląd na tamtym oknie taki bardzo duży tego wszystkiego, co się dzieje na moim małym telefoniku, więc myślę, że nawet patrzenie się tam będzie dla mnie przyjemniejsze, ale Ale dobra, poświęcę się. Okej, gra zaraz startuje, a więc my jesteśmy oczywiście w gotowości. I teraz tak, a siedem sekund do startu. O nie! No chyba... No chyba nie chcecie mi powiedzieć, że ja tutaj musiał parkurować się tak. O nie! <gasps> Okej, ale czy, czy ja dostałem drugą szansę właśnie w tym momencie? Czy... Aha, w sensie to mnie tepa, tak? Tutaj... Okej. Aha, czyli tutaj po wpadce do wody nie giniemy od razu. Tutaj po prostu się respimy i jeszcze raz biegniemy, co jest, myślę, bardzo fajnym wyjściem. Serio? Jest bardzo fajnym wyjściem. No nie, no i smok mnie zjadł, no. Douglas the Dragon. Okej, zobaczmy w takim razie, jak wyglądają te mapy. No widzę, że one są takie, takie proste, trochę bardziej liniowe niż normalnie. No ale w sumie, come on, jest to wersja P E i tutaj e, trzeba tego niejako oczekiwać. Tutaj już ktoś chyba dobiegł do mety, więc wow. Podsumowując jednak, przegrałem. Dobra, w takim razie myślę, że zagrałem sobie jeszcze jedną rundę. Wiem, że jestem uparty, jednak... Co się dzieje? Dla-, dlaczego ktoś tutaj mi wszedł w kadr? Halo, pro... Proszę się wytłumaczyć. Okej, jestem już gotowy do startu. Także w którą stronę ja mam w ogóle biec? O to te... Aha, tam, okej. A... Więc... Chłopa... Ojeju, coś mi mówi, że no niestety, ale nie jestem stworzony do tego Dragon Escape całego. Przynajmniej na Mineplexie. Bo to jest straszne, albo... Aha, już zginąłem. No może do tego trybu akurat nie jestem stworzony, jednak spróbujmy z czymś innym. I tak oto idziemy na Bomb Lobbers. Nie wiem, co to będzie za tryb, nie wiem, czego się powinien spodziewać. Wiem, że może być fajnie. Okej, słuchajcie, tryb gry się już zaczął. Nie za bardzo wiem, co mam tu robić, jednak... Jest jakaś mapa Drylands. I teraz co? Aha, możemy tym rzucać, tak? W sensie, bo chyba tak, chyba tak niezbyt rozumiem. Ale wydaje mi się, że... O nie, no zaraz, co ja mam tutaj zrobić? Dlaczego? Przecież to, to wszystko pode mną wybucha, ej! Nie, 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 to tak być nie może. Dobra, wbijmy tam na górę. O nie, tak się nie da, okej, jeszcze raz. Cofnijmy się do przodu. O nie. Słuchajcie, nie poddajemy się oczywiście i idziemy dalej. Tym razem co możemy wziąć pod celownik? Myślę, że Skywars będą zbyt... <gasps> Master, Master Builders, okej. Okej, to będzie na pewno fenomenalny tryb. O nie, teraz mi to naprawdę dotarło, że Master Builders to... Builders? Bu-, Burder? Never mind. Że Master Builders to nie jest Build Battle. No więc już niestety widzę, jak to przegrywam, no ale... Okej, game start. I co mamy zbudować? Bo tak nie, jakoś nie za bardzo rozumiem. W sensie tutaj nic. Nic tutaj do chole... Build Queen.
Czy jednak jest to Build Battle, tak? Księżniczkę mam zbudować, dobra, spoko. W takim razie, słuchajcie, wszystko, co będzie mi potrzebne, to na pewno ten biały klej. Coś na włosy. Na włosy potrzebna mi będzie wełna, czyli wool. Okej, jedziemy z tym koksem. Oczywiście białe oczy, twoje białe oczy. Powiedzmy, że okej, fioletowy kołnierzyk. I teraz tak, jak ja chcę to zrobić? W sumie sam nie wiem, wiem tylko, że może mi się to jednak udać. A, ale niestety już widzę, że idzie trochę słabo, <laughs> dlatego też e, jeżeli mi to nie wyjdzie, prosiłbym was, byście na to przymknęli oko jednak. Okej, możemy się tak umówić? Więc to pójdzie tutaj, to tutaj, to tu, to tu. Okej. To tutaj też pójdzie. Czy, czy to czy to wygląda jak twarz? W sensie, myślę, że nie. Ale okej, nie poddajemy się i, za, i, i, le, i lecimy dalej. Już trochę głowę opuściłem, bo szczerze boli mnie trzymanie e, tego iPhone'a cały czas w rękach, bo tak to sobie kładę od razu na biurko i wiecie, no. I jest mi o wiele wygodniej. No ale dobra, no niech będzie, niech trochę pocierpię. Ja by tutaj zrobić w ogóle kształty twarzy. Jeżeli by to była broda, to, to, to jeszcze, jeszcze, ale jeżeli jesteśmy w takiej sytuacji, w jakiej jesteśmy, a jesteśmy w sytuacji nieciekawej, chciałbym wam tylko podkreślić, no to niestety, ale mam bardzo ograniczone pole manewru. A, hmm, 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 hmm. Tak! To miała być twarz. W takim razie na tym etapie już możemy chyba zacząć a, budowę oczu, tak myślę. Więc jak to będzie wyglądało? No na pewno nie w ten sposób. A, dobra, tu tak, tu tak, tu tak. Okej. Tutaj też. Będzie miała różowe oczy. O nie, zrobię jej za wąską twarz. Jaki ja jestem beznadziejny, nie wierzę. No trudno, trzeba w takim razie trochę jej tą twarz pogrubić. Przepraszam cię, księżniczko, jednak no top model to ty pewnie nie będziesz, chociaż no, to było chyba wiadome na starcie. Okej, ciekawe, czy mamy jakoś w ogóle więcej czasu na budowanie tego wszystkiego. Mam nadzieję, że ta... O! Okej. Powoli to zaczyna jakoś nawet wyglądać. I to mm, chyba nie wydaje mi się tylko, żeby... że to było jakieś moje e, zdanie na ten temat, tylko na razie on wy... to, to, to wygląda jak facet, no. Ale spokojnie, nie załamujemy się. Zrobimy w takim razie Queena! Cześć Queen! Jak się czujesz? Chyba to... Chyba nie o to chodziło w tym zadaniu. No ale co, co ja zrobię? Dlaczego ja nie mogę tam stawiać klocków? Czy ja mam naprawdę takie lagi, czy what? Bo tak nie, niezbyt się orientuję. Aha, dobra, czyli tutaj już kończymy twarz. A... Czyli tam wyrównujemy. Tutaj w sumie też. A, tu.
Potem tu, tu, tu. To które zrobimy jej wystające te brwi tak naprawdę, ale no trudno, ale słuchajcie, czoło się gdzieś musi zacząć. Pamiętajcie, że od czoła e, czasem to nie wygląda dobrze. W sensie popatrzcie na to! Co to jest? Dobra, może nie będzie tak źle, jak jej dorobię włosy, co? Może <laughs> jej, jemu zostało trzydzieści siedem sekund. O nie. Coś mi mówi, że niestety moja wizja artystyczna się tutaj niezbyt sprawdzi, bo e, no niestety, ale nie idzie mi to zbytnio. Okej, tutaj jeszcze to dobudujemy, tutaj też to. Damn, ona wygląda okropnie. Ona wygląda niczym jakiś woźny, a nie księżniczka. piętnaście sekund. Och nie. Dobra, jeszcze jej zatkamy na górze, tak? Te włoski, żeby to mniej więcej było widać, że to są włosy. Jakiś tam kształt twarzy niby jest, ale... Słuchajcie, nie wiem jak dla was, ale dla mnie jest to księżniczka. Jest to moja księżniczka, okej? A bo tutaj w sumie... Czy ludzie zrobili coś bardziej kreatywnego? No nie, no tutaj na przykład My eyes are burning, czyli moje oczy się palą. <gasps> Ale fajna! Czyli tu jest... Wow, to jest amazing. Dobra, kliknę sobie amazing. Okej. Um, tutaj w sumie kogoś chyba tak samo jak mnie poniosła wizja i... Uuu! Ajajajajaj, co tu się stało? No niestety kolega, ale mech tak średnio ci się udało. A co tutaj mamy? Czy są to skarbce księżniczki? Nie, jest to chyba korona, tak? Czy, czy coś? No dam takie... Tylko dlatego, że moje było o wiele gorsze. I to ty, tylko naprawdę dlatego. Tutaj już coś się działo, więc... Dobra, no niech będzie. Przynajmniej ma szaty i wygląda jak ktoś z rodziny królewskiej. U mnie to nie było w żaden sposób podkreślone, a sama księżniczka wyglądała jak facet. Więc myślę, że w tym wypadku no nie mam jakiegoś za bardzo prawa, by innych oceniać. O! O! To je... Albo nie. O, good, good, good. Dam, dam good, bo już księżniczka była wcześniej lepsza. Ta jest trochę słabsza. O nie, to nie z tej strony, tylko z tej! Ludzie! Nie z tamtej! Nie! Nie! Umarł w butach. Zapomniałem przecież, że oni mogą ze złej strony zobaczyć tą twarz, no. O nie. Co to? Aha, księżniczka, no dobra. Okej, rozumiem, że tutaj niby jest jakiś ołtarzyk i przychodzą tam do niej poddani, nie wiem czy... To nie wygląda w ogóle jak księżniczka, ale dam... Okej, bo, bo jest to na pewno lepsze od tego, co zbudowałem ja. W ogóle fajną mam rękę strasznie w tym Minecrafcie, w sensie ten skin mi się bardzo podoba. Które mam miejsce? O nie, nie jest pokazane, ale ta księżniczka wygrała. No i wiecie co? Bardzo dobrze, bo to była jedna księżniczka, która faktycznie tą księżniczką mogła zostać. Słuchajcie, a póki co to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę oraz subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie. W sensie jeszcze mnie nie subskrybujecie.
Pamiętajcie także, żeby wbić na mojego Facebooka, Instagrama oraz na mój drugi kanał, którego link macie także w opisie. Dzięki wam wszystkim za oglądanie, trzymajcie się, na razie, no i cześć!
Holding on with all that you got, giving up on the heaven have not. Every signal tells you this is gonna end. Every story breaks you, this you can't pretend. Oh, even though you know she's giving it up, you know it in your head, but your heart can't stop holding on, holding on. Your friends are saying you're going too far, it's all running through your head as you get in the car, holding on, holding on. Ooh, holding on, ooh, holding on, oh, holding on. Ooh.